Następuje ten moment, schodzimy do krypty. No i zobaczymy, czy ten Jan Szalony tam rzeczywiście jest, czy cokolwiek znajdziemy. Obiecałam i jesteśmy. Kilka tygodni temu Dolnośląskie Tajemnice przyjechały do Wołowa, do kościoła Świętego Wawrzyńca, gdzie Wołowska Grupa Badawczo-Historyczna szukała śladów Jana drugiego Szalonego, księcia, który przez całe życie walczył o ziemię, który z klasztoru w Lubiążu zrobił sobie pałac myśliwski i którego klątwa, został obłożony klątwą, została przybita na drzwiach kościoła, w którym jesteśmy. Książę ma być pochowany z pięknym mieczem, przykryty potężną dwudziestocentymetrową tablicą i ma leżeć gdzieś tutaj. Po części bezinwazyjnej. Był tu georadar między innymi. Grupa doszła do wniosku, że książę może być pochowany, jego krypta może znajdować się w okolicach ołtarza. No i dzisiaj przyszła pora na konkrety, czyli na badania inwazyjne, co oznacza prostym językiem zrobienie trzech odwiertów. Pani konserwator Joanna Biniek z Wojewódzkiego Urzędu Konserwatora we Wrocławiu wydała zezwolenie i postaramy się sprawdzić, czy za tą ścianą rzeczywiście coś się znajduje.
Dzisiaj robimy trzy odwierty w ścianie wtórnej, prawdopodobnie w, tej, w tym miejscu, gdzie ma znajdować się krypta. Zaczynamy od prawej strony ściany wtórnej, następnie przejdziemy za yy, następną tutaj ścianę i tutaj będzie główny, jeden yy, główny odwiert. Tak jak mamy na planie konserwatora zabytków. To co, zaczynamy.
Zaczynamy, czyli pierwszy odwiert robimy w
Tak, w tym miejscu.
Może tam, z tamtej strony pójdziemy, bo to jest z tamtej
tym miejscu. Dobra,
Tak, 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 a
strony. My się znajdujemy teraz, ta ściana, co masz jest za tobą, to jest ta ściana tutaj naszą
tak,
to jest ta.
Mhm.
tak, tutaj jesteśmy w tym miejscu teraz.
I krypta znajduje się gdzieś tutaj.
Tak, dokładnie.
Dobrze, czyli najpierw sprawdzimy, czy za tą ścianą znajduje się jakaś pustka, tak?
Tak, dokładnie.
Czy jest tam tablica Jana drugiego Szalonego i czy dalej można spodziewać się krypty.
Tak, dokładnie, dokładnie. W poprzednich badaniach georadarowych wytypowaliśmy właśnie to miejsce prawdopodobnej krypty. Tu mieliśmy najwięcej anomalii, które pokazał georadar.
To co, mogę zaczynać?
Zgodnie z zaleceniem służb konserwatora zabytków, poszukiwacze pracują w strojach ochronnych i maseczkach. Nie wiedzą, na jakiej dokładnie głębokości może znajdować się krypta.
Zobaczcie, ale to nie jest ziemia, to nie jest koniec, koniec posadzki, bo to jest zaprawa normalna.
Dobra, to ja to jeszcze rozwiercę i trzeba wpuścić kamerę, zobaczyć, czy tam jest jakaś przestrzeń wolna, czy nie ma.
No można, można. Zanim przejdziemy dalej.
Jest kamera, Asia, proszę podaj kamerę.
O.
Już podaję. Dobrze, mamy kamerę i teraz panowie będą ją wpuszczać do środka.
Dobra, okej, nagrywamy.
Dlaczego znalezienie krypty Jana Szalonego jest tak istotne? Był Piastem Śląskim, w siódmym pokoleniu praprawnukiem świętej Jadwigi Śląskiej. Książę urodził się tysiąc czterysta trzydziestego szóstego roku, odszedł w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Został pochowany nie tylko z mieczem, ale i z bogato zdobionym krucyfiksem. Odnalezienie miejsca jego pochówku oznaczałoby, że na Dolnym Śląsku mamy kolejne mauzoleum Piastów.
To jest, powiem wam, moment, który ja zawsze bardzo lubię, bo nawet jeżeli za tym murem nie ma nic wyjątkowego, to ten moment, kiedy staramy się dotrzeć do sedna informacji, jest zawsze bardzo pasjonujący. Na jakiej głębokości, Tomek, jesteś?
Yy, już jesteśmy na metrze, więc tutaj dalej już nic nie, doszedłem do, do gliny, więc tak, o właśnie.
Dobrze. I dalej nic tutaj nie ma. Do gliny. Tak jest. O, to tak z tą gliną nie do końca.
Tak, bo tutaj już mamy jakiś otwór.
Na lewo trzeba się.
O, fajnie to powiedzieć na lewo. Momencik, jeszcze ją spróbuję zepchać.
Słuchajcie, wygląda na to, że jest jakaś drobna na razie pusta przestrzeń. To może być wszystko absolutnie. Koniec. Słuchajcie, to nie to miejsce.
Tak.
Pierwszy punkt odhaczamy.
Tak.
W tysiąc sześćset trzynastym roku jakaś ekipa zeszła tutaj do krypty Jana drugiego, zobaczyła, że jego ciało znajduje się w kościele Świętego Wawrzyńca, że jest pochowany ze swoim mieczem. A potem mamy długi czas pustki, nic nie wiemy o następnych wiekach. I po drugiej wojnie światowej są ludzie, którzy schodzą tutaj i widzą tablicę z napisem, że tutaj pochowany jest Jan drugi Szalony. Skąd w takim razie, bo mi to nie pasuje, te świeże cegły?
Po drugiej wojnie światowej to był taki okres dla tego kościoła. Tutaj się nic nie odbywało, nie odprawiało, żadnej mszy, kościół niszczał. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych to był właśnie ten czas, kiedy tutaj, w tym miejscu, gdzie właśnie się znajdujemy, dzieci bawiły się w chowanego. Yy, Osoby z Wołowa, które no już sędziwego wieku są, pamiętają, jak schodziły właśnie tam, tu w, tym, w to miejsce i widziały płytę, na której siadały. I jeszcze jako dzieci.
Czyli płyta za tą ścianą.
To w tym miejscu dokładnie, o ile dobrze pamiętam, tutaj była...
Ale to dźwięku nie ma żadnego.
Yy, teraz w tej chwili jest tutaj nowa ściana postawiona, ale przejście było tutaj dalej. No i my jako dzieci, prawda, tutaj siadaliśmy na takiej płycie. Ta płyta była dość taka szeroka, gruba, tylko że pamiętam, napisy były po niemiecku. No to było w sumie czterdzieści lat temu prawie, no to ja taką <laughs> niestety nie, dokładnie nie mogę powiedzieć, no ale na pewno w tym miejscu yy, znajdowały się, prawda, yy, prawdopodobnie krypta tutaj była, nie? No, no w tych czasach tego nie można było dokładnie zbadać jeszcze.
Kościół za-, zaczęto odprawiać tutaj mszę, automatycznie no, trzeba było zrobić posadzkę, wyremontować tą świątynię.
Mhm, mhm.
Yy, no i to był ten moment, kiedy powstały przebudowy różnych tutaj ścian, nie tylko ta ściana, która za mną się znajduje, ona nie, nie tylko ta została przebudowana. Tutaj było więcej tego miejsca, tak jak wspomniałem, była, była płyta, było naprawdę dużo, dużo więcej miejsca. No lata siedemdziesiąte i końcówka osiemdziesiątych lat, także tutaj przeprowadzano remonty i te wszystkie przebudowy. Nad nami jest obecnie podłoga też podwieszana, wszystko zostało zmienione.
Mhm.
Czyli możliwe, że są dwie możliwości z tego, co rozumiem, że albo po prostu ktoś przyszedł, zamurował całą kryptę razem z tą tablicą, albo ta tablica mogła zostać skradziona, wywieziona, zniszczona i potem dopiero to pomieszczenie zamurowano.
Tak, tak. Tak, tak. To jest, scenariusz najgorszy jest taki, którym no, mówią niektórzy mieszkańcy Wołowa, że płyty z tego kościoła yy, znajdowano, znajdowano nawet na działkach w Wołowie. Chodniki ludzie z nich robili, więc tutaj no, wszystko mo-, mo-, mogło się zdarzyć z tą płytą.
Badacze przygotowują się do drugiego odwiertu, zastanawiają się też, czy miejsce, w którym georadar wskazał anomalię, to nie przestrzeń ponad kryptą. Czy to możliwe, że w czasie remontu strop krypty został zabudowany?
Czyli najważniejsza jest ta ściana, ta tutaj.
Tak, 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 zaczynamy.
Próbujemy?
Trzeba wybrać w miarę szeroką spoinę, żeby po prostu z większym wiertem się nie męczyć później. Może tu? O, próbujemy. Przeszło. Tam raczej jest jakaś pustka.
Kiedyś trzeba by rozwalić całą ścianę, żeby tam wejść.
Dokładnie. Technologie bezinwazyjne praktycznie.
Mamy koniec.
Nie, masz jakiś opór, ale to przejdzie.
Ale nie, nie, bo już koniec na kamerze widzę, wiesz, o.
Czyli co jest na końcu tego otworu?
Na ziemię mi to nie wygląda, to jest więcej narzucane jakiegoś gruzu. Zauważcie, bo to nie jest ziemia. Czyli resztki budowlane, tak.
Resztki budowlane, piasek jakieś takie.
Przyszli ludzie tutaj remontować ten kościół, postawili ściany, a całą pustkę zasypali piachem, gruzem, tylko po to, żeby mogli w następnym etapie prac podeprzeć podłogę na czymś.
Kiedy byliśmy z dolnośląskimi tajemnicami w kościele Świętego Wawrzyńca w Wołowie poprzednim razem, Wołowska Grupa Badawczo-Historyczna robiła badania georadarowe. I te badania wykazały, że dokładnie gdzieś w tym miejscu są jakieś anomalie. One mogą być wszystkim. I teraz widzimy, że prawdopodobnie te anomalie to po prostu zamurowane pomieszczenie, które, jak się możemy domyślać, wypełnione jest jakimś gruzem, rumoszem, może śmieciami. Prawdopodobnie w trakcie jednego z remontów po prostu zostały tam zrzucone, ale to też daje pewną nadzieję, że ta krypta jeszcze tam gdzieś głębiej jest nieruszona.
Próbujemy tak troszeczkę po omacku prowadzić te badania, dlatego że nie mamy dostępu do żadnej takiej konkretnej dokumentacji. Remont taki, który był największy pod koniec lat siedemdziesiątych do osiemdziesiątego pierwszego roku, w zasadzie niewiele zostało. Nie wiem, czy ktoś robił dokumentację fotograficzną, czy, czy są jakieś opisy.
Jest duża szansa, że ta krypta jest zasypana gruzem i kiedyś w przyszłości uda się ją odnaleźć.
Miało być to bardzo proste szukanie krypty. Okazuje się, że tych problemów jest znacznie więcej. Brak dokumentów, brak informacji o historii, o architekturze tego kościoła. Być może właśnie pod tą pustką znajduje się krypta Jana drugiego Szalonego. No i jest jeszcze ta dziwna, tajemnicza płyta, którą widział między innymi pan Andrzej Sapożnikow. Pewnie wiele osób powie, nie ma sukcesu, nie znaleźli krypty, ale na tym polega odkrywanie historii. To nie jest Indiana Jones, że wchodzicie do podziemi, zapalacie światło i jest skarbiec. Szukanie historii to jest naprawdę duży proces, więc kolejny etap przed grupą z Wołowa. A ja trzymam kciuki.